Witam wszystkich, tu Hikomikos i taki bonusowy unboxing. O, tutaj Mewtwo, pokaż się, że mam cię razy 3. <laughs> Ha. Dobra. I kolejny boosterek. O, to znaczy ostatni boosterek i to z booster boxa tamtego, który wcześniej kupowałem. Zostawiłem sobie jeden boosterek na specjalną okazję i myślę, że to jest dobra okazja, aby go otworzyć. Mamy tutaj Swadlon, Mona, Stario, Kricketot i Mienshao. Czy jakoś takoś. Dobra. O, wielkie dzięki za karty, takie jakie mi się trafiły. Mewtwo EX, Mewtwo EX, Shaymin EX. Te trzy EX-y w jednym boksie. Tutaj taki holo, taki holo. Taki i taki. Także 4 holosy, 3 EX-y na 30 boosterów. No to sporo. Jak na EX-y. Jak na holosy to bardzo mało. Dobra. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. No to tyle. Na razie. Cześć.